Hej, czy zdajesz sobie sprawę z tego, że Twoje finanse są uwarunkowane prawem wzajemności i że to Ty każdego dnia budujesz swoją finansową rzeczywistość, bez względu na to, czy zdajesz sobie z tego sprawę, czy nie? Dziś opowiem o prawie wzajemności oraz o tym, jaki wpływ ma na nasze życie, szczególnie w aspekcie finansowym, oraz o tym, jak połączyć prawo wzajemności z praktyką wdzięczności, aby zacząć doświadczać obfitości w naszym życiu. Dla tych, co mnie nie znają, nazywam się Eliza Krzywańska, jestem coachem i trenerem rozwoju osobistego oraz autorką książki Recepta na spełnione życie – jak realizować marzenia i mieć z tego frajdę. Okej, więc wróćmy do naszego prawa. Jest to uniwersalne prawo wzajemności, które mówi, że cokolwiek w formie energii lub wibracji jest wysłane w nieskończone pole potencjału poprzez rezonans naszych myśli, emocji i działań, zostanie odzwierciedlone w świecie fizycznym. Czyli wibracje, które wysyłasz, przyciągają do ciebie zdarzenia, sytuacje i rzeczy, które wibrują dokładnie na tym samym poziomie. Czyli jeżeli twoją podstawową myślą, twoją podstawową emocją jest na przykład strach, która wibruje na bardzo niskim poziomie, to przyciągasz do, do swojego życia więcej takich sytuacji, rzeczy i zdarzeń, które będą powodowały u ciebie właśnie tą emocję, tą emocję strachu i stresu. Czemu to takie ważne? Bo potrzebujesz zrozumieć, że prawo wzajemności działa cały czas, bez względu na to, czy jesteś tego świadom, świadoma, czy nie. Ono po prostu działa, więc każda twoja myśl jest wysyłana do uniwersum i przyciąga do ciebie jakąś określoną rzeczywistość. I teraz od ciebie zależy, czy będzie to jakaś rzeczywistość, czy może będzie to taka rzeczywistość, na której ci naprawdę zależy. Dzisiaj chciałabym, abyśmy porozmawiali i można skupili się na kwestii finansowej, więc chciałabym, żebyś wyobraził sobie, wyobraziła sobie siebie w sytuacji, na przykład kiedy na twoje konto wchodzi twoje wynagrodzenie. Co wtedy czujesz? Czy jest to uczucie na przykład, o, jak ja popłacę swoje rachunki, znowu mi będę mieć kłopot, żeby jak gdyby wytrwać do końca miesiąca, czy może jak ja powiążę koniec z końcem, a może po prostu takie niezadowolenie, że trzeba, trzeba zapłacić za te wszystkie rachunki, które przyjdą? Pomyśl, co, co naprawdę odczuwasz, jaka emocja pojawia się w tobie, kiedy przychodzi twoje wynagrodzenie.
Jeżeli jest to niska emocja, nisko wibrująca emocja, to wtedy wysyłasz do uniwersum właśnie taką wibrację, która przyciągnie do ciebie więcej zdarzeń, które spowodują, że to wynagrodzenie zawsze, można powiedzieć, będzie dawało ci niezadowolenie. Więc co można zrobić, żeby, żeby zmienić tą wibrację, żeby zacząć odwracać te, można powiedzieć, zaklęte koło? Potrzebujesz po pierwsze zlokalizować tą myśl, że taką masz, że kiedy, kiedy myślisz o swoim wynagrodzeniu, kiedy myślisz o swojej wypłacie, to że odczuwasz stres, niezadowolenie, zwątpienie i pomyśleć, co ty chcesz odczuwać w zamian. Czyli jeżeli chcesz, żeby móc się cieszyć z tego w przyszłości, że twoje wynagrodzenie będzie, będzie wyższe albo ty sobie będziesz świetnie radzić z, z, z tymi pieniędzmi, które przechodzą, można powiedzieć, swoimi codziennymi sprawami, to potrzebujesz odczuć wdzięczność za to wynagrodzenie. Potrzebujesz pomyśleć, że cudnie, że przyszło, że po prostu da ci możliwość zapłacenia twoich rachunków, że da ci możliwość ułatwienia ci życia czy załatwienia spraw, na których ci tak bardzo zależało w ciągu tego miesiąca. Potrzebujesz jak gdyby zacząć wysyłać wibracje wdzięczności za to, że dostałeś te pieniądze, a wtedy będą przychodziły do ciebie pieniądze z lekkością. Oczywiście nie chodzi tu o to, żeby raz pomyśleć sobie, że dobrze, tylko że zawsze, kiedy pomyślisz o swoim wynagrodzeniu, to bądź za to wdzięczny, bądź za to wdzięczna. Okej, popatrzmy na kolejny przykład. Rachunki. Co myślisz, kiedy stoisz na przykład przed stertą rachunków do zapłacenia? Jakie emocje się w tobie budzą? Złość? Może poczucie winy? Może strach? Że nie, nie wiesz, jak to wszystko, jak to wszystko zapłacić? Jeżeli tak, to znowu zobacz, jaką emocję wysyłasz do uniwersum i, jak, i co do ciebie wróci z powrotem. I teraz co zrobić, żeby, żeby nie mieć właśnie takich, wiecie, emocji, złości, strachu, kiedy przychodzą do nas rachunki. Kiedy przychodzi do ciebie, załóżmy, rachunek za prąd, a ty myślisz, o, zasrany prąd, znowu muszę za niego zapłacić. To zamiast tego pomyśl sobie, co ten prąd wnosi w twoje życie, jaką wartość on ma. No i oczywiście my już dawno zapomnieliśmy, że fakt, że ciepło w domu mamy albo że jasno, to właśnie to jest y, dlatego, że płacimy za ten rachunek za prąd. Ale jeżeli pomyślisz sobie tak troszeczkę dalej, że za tym prądem, który u ciebie jest w domu, stoi cała rzesza ludzi, która zorganizowała, że po pierwsze ten prąd jest u ciebie, po drugie, że rzeczywiście dochodzi, że pracują tam ludzie, którzy też potrzebują płacić swoje rachunki, że pracują, jeżeli, nie wiem, jest, może w mieście tego się nie doświadcza za często, ale na wsi, jeżeli powiało trochę, <laughs> To przyjedzie ktoś i naprawi to, żebyś nie miał zimno ani nie miał ciemno w domu. Jeżeli pomyślisz troszeczkę głębiej, co stoi za tym rachunkiem, to zobaczysz tam ludzi. Zobaczysz ludzi, którzy też y, pracują i dostarczają ci jakąś wartość. I dzięki temu będziesz w stanie docenić to i być wdzięczny za to, że możesz zapłacić ten rachunek. Być wdzięczny za to, że tak naprawdę dostajesz dzięki temu rachunkowi jakąś konkretną wartość. I to zobacz w każdym swoim rachunku, bez względu na to, czy to jest rata za coś, czy to jest po prostu zapłacenie jakiejś usługi. Doceń pracę ludzi, doceń fakt, że ktoś dla ciebie to zrobił, żebyś ty mógł dzisiaj z tego skorzystać. Nie myśl o tym, że to jest coś strasznego, co, co musi się wydarzyć, że ty musisz za to zapłacić. Pomyśl, że tam jest za tym naprawdę armia ludzi, którzy tak jak ty potrzebuje płacić swoje rachunki i potrzebuje czuć, że ktoś docenia ich pracę, ok? Dobra, idziemy dalej. Wyobraź sobie siebie w sytuacji, kiedy płacisz za usługi. Co wtedy czujesz? Czy czujesz yy, na przykład, o, może bym tu jeszcze potargował, a może bym jeszcze tutaj urwał stówkę, albo zrobił coś, żeby tylko zapłacić jak najmniej, albo może jak wytknę trochę błędów, to, to się potargujemy? Jeżeli tak, to zobacz, co wysyłasz i co do ciebie wróci. Jeżeli wysyłasz taką emocję, to wróci do ciebie dla odmiany pracodawca czy klient, który będzie w ten sam sposób chciał traktować ciebie, czyli będzie niezadowolony z swojej usługi, niechętnie będzie płacił za tą usługę. Jest to prawo wzajemności. Co wysyłasz, to dostajesz. Jeżeli wysyłasz taką wibrację niską, dostaniesz z powrotem niską. I nie znaczy to wcale, że dostaniesz od tej osoby, której to wysłałeś. To zadziała, wiecie, z, może z całkowicie innej strony, ale to i tak wraca. Tak jak się mówi, że dobro wraca, tak samo wraca, można powiedzieć, to taka niska wibracja. Jeżeli wysyłasz niezadowolenie, targujesz się o wszystko, albo myślisz na przykład, o, fajnie by było, jakby zrobił mi coś gratis, albo dlaczego miałby ci to zrobić gratis? Czy ty chciałbyś robić komuś coś gratis? Zadaj sobie zawsze takie pytanie i bądź wdzięczny za to, że ktoś świadczy ci jakąś usługę, bo to oznacza, że poświęcił swój czas i nauczył się swojego zawodu, mógł wykonać dla ciebie tą usługę na wysokim poziomie i dzięki temu rozwiązuje jakiś problem w twoim życiu albo sprawia, że możesz się cieszyć z czegoś, prawda? Bo może to jest jakaś luksusowa usługa, dzięki czemu będziesz mógł każdego dnia cieszyć się i doceniać to, co na przykład masz w domu. Okej, idźmy dalej.
Załóżmy, że prowadzisz biznes i w momencie, kiedy myślisz o swoim kliencie, o swojej usłudze, to się zastanawiasz, czy będzie chciał to ode mnie kupić, czy, czy po prostu nie będzie za drogo, czy nie będzie, czy w ogóle sprzedam tą usługę. To tak samo wysyłasz do uniwersum, wysyłasz do uniwersum taką niską bardzo wibrację strachu. Strachu, że może nie jestem wystarczająco dobry, dobra, czy ktoś to w ogóle doceni, czy ktoś to będzie chciał. No i przyjdzie do ciebie w odpowiedzi właśnie dokładnie to, że będziesz miał klientów, klientki, które albo nie będą chciały kupować twojego produktu, albo będą się targować, albo będą marudzić i, i po prostu zwracać ci towar. Dlatego potrzebujesz w każdej takiej sytuacji najpierw zastanowić się nad swoimi nawykami myślowymi, wyłapać je wszystkie i pozamieniać je na te właściwe, czyli pomyśl w zamian za to, że na przykład o rany, czy on będzie chciał moją usługę, to zastanów się, jaką wartość dajesz ludziom, co twoja usługa wnosi w ich życie, co naprawdę takiego ty dajesz. I wtedy, jeżeli zobaczysz no, wartość w tym, to przestaniesz się zastanawiać, czy ktoś tego potrzebuje, bo jeżeli to ma rzeczywiście wartość, to jest zawsze po drugiej <laughs> stronie ktoś, kto tego potrzebuje. Więc popatrz na, na tą swoją usługę od tej strony i doceń to, doceń fakt, jak dużo pracy włożyłeś, włożyłaś w to, aby się nauczyć, żeby móc dać tą swoją wartość. Doceń to i wyślij wdzięczność za to, jak wspaniałe rzeczy potrafisz dzisiaj robić i jak fantastycznymi rzeczami możesz się dzielić z ludźmi, a zobaczysz, że wtedy oni, oni wrócą do ciebie jako, jako zadowoleni klienci, jako klienci, którzy będą widzieli wartość w tym, co ty robisz. Tylko w tych wszystkich rzeczach, w tych wszystkich przykładach, które Wam tutaj pokazałam, chciałabym, żebyście rzeczywiście poszukali głębokiej wartości, żeby to nie było na zasadzie takiej, wiecie, a ja, no, no fajnie, fajnie, zapłacę teraz, tylko poczuj w sercu taką prawdziwą wdzięczność. Kiedy jesteś przy kasie, płacisz za swoje zakupy, to zastanów się, co ja sobie nawkładałem do tego wózka i co ja tak naprawdę w związku z tym mam. Na przykład ja jestem przy kasie, mam nawkładane tam dużo różnych warzyw, jajka, jakieś swoje ulubione rzeczy i zastanawiam się, kurczę, znowu jak królowa życia zjem swoje śniadanie zielone z jajkiem i że będzie po prostu to pysznie smakowało i że wypiję moją ukochaną kawę i że będę miała przyjemność pijąc ją z moim ulubionym kokosowym mlekiem i że to będzie takie fantastyczne. I to jest właśnie coś, co powoduje, że ja płacąc za moje rachunki jestem w pełni wdzięczna, że ktoś dostarczył te produkty do, do tego sklepu, w którym ja kupuję, że ja nie muszę o to w ogóle się martwić, ja po prostu przychodzę, biorę produkty, które chcę i mogę za nie z wdzięcznością, prawdziwą wdzięcznością zapłacić. I to powoduje, że do mnie przychodzą później znowu pieniądze. Pieniądze, które będę mogła znowu z wdzięcznością wydać. Kiedy myślę o płaceniu usług komuś, to jestem szczęśliwa, że ktoś rozwiązał jakiś problem w moim domu. Nie wiem, ciekł mi kran, że mógł przyjść hydraulik i załatwić ten mój problem. Ja nie myślę, że kurczę, kran się zepsuł. No wszystko kiedyś się psuje, to jest normalne. A ja po prostu mogę być wdzięczna za to, że jest człowiek, który może mi to rozwiązać szybko i bezproblemowo, żebym mogła dalej cieszyć się i korzystać na przykład z mojej łazienki. Więc pomyśl następnym razem, jakie wibracje wysyłasz, kiedy myślisz o finansach. To oczywiście prawo wzajemności działa w całym życiu. To nie jest tak, że tylko w finansach. Dokładnie we wszystkim tak samo, tak samo to działa. Ale dziś chciałam, żebyśmy się skupili na finansach, ponieważ dla wielu osób jest to bardzo, bardzo istotny temat. Więc pomyśl sobie, niech to będzie taka Twoja mała praca domowa. Zastanów się, jakie te głębokie myśli są w Tobie, kiedy naprawdę myślisz o finansach, ok? I co, jakie intencje wysyłasz do uniwersum i co przez to do Ciebie będzie wracać. Jak nauczyć się tego, jak nauczyć się tego procesu zmiany myślenia? Zapraszam Cię do mnie na stronę, tam jest dużo tekstów na ten temat. I w ogóle chciałam Wam powiedzieć na sam koniec, że było po ostatnim moim wideo na temat wdzięczności ogrom zapytań, czy mogłabym nagrać więcej. Więc tak, jak najbardziej. Zrobiłam warsztat, jest dla Was przygotowany warsztat, będzie taki warsztat sześciodniowy, więc jeżeli chcielibyście eksplozji wdzięczności, chcielibyście się nauczyć praktykować wdzięczność na co dzień, to zapraszam Was serdecznie tam. Link jest tutaj w poście, więc możecie się przekierować i poczytać, jak to będzie wyglądało. Jeżeli macie tylko ochotę uczyć się ze mną na temat wdzięczności, jak ją praktykować, to jestem dla Was. Zapraszam serdecznie i do zobaczenia. Hej!